Girata. Girata Emsja. Moje małe świnki. Moi kochani grający dołem. Dostałem komentarz od W P Antek dwa O P. W pierwszej chwili myślałem, że masz koszulę Cejrowskiego. O nie. Nigdy. A w ogóle graj Górnik kontra Hertha Berlin. Graj Górnikiem. Tryb klasa światowa. Powodzenia! Znaczy powiem tak, to jest fajny układ, bo Górnik, y, chociaż tego nie wiem, ale prawdopodobnie gra lepiej niż L K S Łódź. N- nie wiem. Natomiast Hertha Berlin to nie jest Barcelona i tak te staty są w... tylko trochę lepsze. Tak o dziesięć z każdego overalla. Na klasie światowej yy, zagramy sobie ten piękny mecz. Pamiętajcie, żeby wysyłać mi na maila yy, bramki swoje ulubio- ulubione, najładniejsze i tak dalej i tak dalej, żebym mógł z tego zrobić odcinek. Już prawie mogę, już praktycznie mogę zrobić ten odcinek, ale doślijcie jeszcze jakieś bramki. Oczywiście w formie linku, nie będę nic ściągał na dysk. I to chyba w sumie tyle. Filmu nie było od jakichś pięciu czy sześciu dni, nawet nie wiem, bo chodziłem jakiś taki zamulony, a w ogóle to kupiłem sobie Nintendo Switcha i od trzech czy czterech, czterech dni grałem w Animal Crossing. Pochłonęło mnie to po prostu zupełnie. W sumie to jeszcze coś robiłem. Słuchajcie, moi drodzy, każdy z nas w życiu podejmuje jakieś decyzje. Nasze wybory mają skutki, odzwierciedlenie w późniejszej rzeczywistości. Nie dajcie się... Co ja chciałem powiedzieć? Gramy. Gramy, kuźwa, Górnik Zabrze, Hertha Berlin. E, nie przegramy tego meczu. Słuchajcie, najwyżej w karnych przegramy, ale nie damy, kuźwa, sobie w tu strzelić bramki. E, nie grałem w FIFA z tydzień. Autentycznie, bo miałem, mówię, inne jakieś tam zajęcia. E, pamiętam, że na klasie światowej nie grało się w tej FIFA aż tak źle. Uwaga! Już jest dobra okazja. Górnik coś tam pokazuje. Tu Jirka ma piłkę. Matras. Słuchajcie, patrzcie. Ten mecz będzie nasz. Po prostu ja to czuję. Czemu? Wró- przyjdźcie tu do mnie, halo. Oni już się za bardzo podniecili. Wszyscy poszli do przodu. Nie to chciałem zrobić w ogóle, what the fuck. W ogóle po graniu na Switchu dziwnie mi się trzyma tego pada. Jest jakiś taki grubszy, plus przyciski zatwierdzania są na X, który jest na dole. A na Switchu jest po prawej stronie ten przycisk. I tak jakoś dziwnie mi się to robi. Ojej, ojej, ojej. Słuchajcie, będziemy... Ten mecz nie musi być ładny. Ważny jest wynik. Ważny jest wynik i żebym nie dostał zawału serca i żebym nie, żeby nie chciało mi się płakać jak zwykle. Słuchajcie, yy, zaraz będziecie świadkami bramki Górnika. Coś ty zrobił.
Wow, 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 nie, że możeś wypuścił piłkę na kilometr! Ale słuchajcie, dobrze się gra. Nie będę gadał za dużo, bo wiecie, jak to się kończy, ale jestem dobrej myśli. W sensie już mamy dwudziestą piątą minutę, niedobrze, bo czas za szybko leci. A tutaj ciężko się konstruuje atak, o nie. Spadła stąd. Oddaj piłkę. Dobrze, oni się też mylą, to jest super, w ogóle to jest ekstra, że klasa światowa jest tak przystępna. Jeszcze nie płaczę z powodu jej, yy, jej yy, trudności. Nie mam z nią złych doświadczeń, ale natomiast legenda jest dziwna. Yy, dobra, Jirka. Co tu się stało? What the fuck? W ogóle nie podałeś tam, gdzie chciałem. Yy, mamy problem z techniką trochę, ale nie ma tragedii. Oni, oni... Oni... Kuźwa, zabiłem go? Nie zabiłem. Oni się gubią. Hertha boi się Górnika Zabrze. Po prostu. Tu się, słuchajcie, tu się coś stanie. Gór, y, Hertha śpi. Hertha... What the... Hertha śpi. Uwaga, matras, what the fuck? Czemu żeś tam zrobił wślizg, ty, dziadu? Niedobrze, Hertha strzela. Oj, uwaga, uwaga, uwaga. Nie możemy stracić bramki, nie ma takiej opcji. Dobrze nam idzie, w ogóle oni jeszcze nie zaatakowali. Uwaga, nie, tak nie może być, nie może być. Nie możecie mi strzelić gola przez przypadek, jak to w Fifie często bywa. Nie wolno. Macie nam dać wygrać. Co? Nie. W sensie, nie. Nie. Mam dość Fify. Mam dość Fify. Co? Kuźwa, co? Co tam było? Dlaczego jest rzut karny? Halo! Dobrze, nie ma gola! Au, au, ach. Piątek, jeszcze Piątek strzelał. Nawet nie wiedziałem, że on ma swoją twarz tu zrobioną w grze. Nice. Uwaga, strzał Górnika. To jest chyba pierwszy strzał na bramkę Jarsteina. I jakoś tak y, troszeczkę to nie, nie wyszło. Co tu się dzieje? Uwaga! Górnik pędzi z atakiem! What the fuck? Czemu ten mur wiecznie stoi mi na drodze? Czy o to chodzi w trybie klasa światowa? Trybie, w sensie poziomie trudności, że, że strzelasz w mur. Ale słuchajcie, jest coraz bliżej. Kuźwa czuje tą bramkę. Wy też to czujecie. Wy też to czujecie, ja wiem. Może i nie wierzycie wszyscy we mnie po ostatnich meczach. Ale, ale ja czuję, że zaraz będzie gol. O nie.
Ale tam idziemy, uwaga! Dośrodkowanie i co? Tu nie ma karnego, tak? Kuźwa, słuchajcie, no ja się tak denerwuję, o co tu chodzi? Ja czuję stres, kuźwa mać! Ja się stresuję, mi się ręce trzęsą, bo chcę wypaść jak najlepiej. E, dostałem szansę, naprawdę od was dostałem szansę, bo ten mecz jest jak najbardziej do wygrania. To po pierwsze. Po drugie, e, mam klasę światową, a nie legendę. Ja muszę to wykorzystać. Ja muszę pokazać, że się da. Mam presję, po prostu presja ciąży na mnie, ja sobie oczywiście ją narzuciłem, dodatkową, ale pytanie, jak wyjdzie. Miałem odpoczynek od Fify, więc mnie przestała trochę irytować. Yy, uwaga, strzelamy, czy nie da się strzelić? Podanie, kuźwa, za mocne od tego chłopca w czerwonych butach. O co ci chodzi? Nie lubisz Angulo, czy co? Uwaga, dobrze, <clears throat> broni Chudy. E, powiem tak, albo może nie powiem tego teraz, tylko powiem to w, w przerwie, bo coś czuję, że tu będzie dogrywka. Boję się, że... Boję się, po prostu boję się, że stracimy bramkę i potem nie nadrobimy, ale nie można się bać. E, dobra, chciałem powiedzieć, że czuję naszą przewagę, po prostu zewsząd. Uwaga, uwaga, do środku! Czemu ta, ten mecz wygląda na... Ten mecz wygląda tak. Atakuje jedna drużyna, wypuszcza piłkę za daleko, bramkarz łapie. Druga drużyna atakuje, wypuszcza piłkę za daleko, bo brakuje techniki oczywiście, bramkarz to łapie, koniec akcji. Brakuje tutaj tego, tego, tej wisienki na torcie. Tej truskawki na torcie brakuje. Nie wolno strzelić nam bramki, uwaga! Broni Chudy. Ja pierdzielę. No, znowu, znowu było podobnie, tylko tym razem podanie od mojego piłkarza. Yy, tutaj, kuźwa, nie da się inaczej niż grać blisko rywala. Naprawdę, żeby zrobić składną akcję. Matko! Czemu ten czarnoskóry Manneh gra taki piach? O co z nim chodzi? No nie pomagasz mi, Manneh. Uwaga, uwaga, nie wolno, jest koniec meczu, dajcie sobie spokój. Nie strzelać mi bramki, kuźwa! Wow, ostrożnie. Znowu to samo, znowu jakiś piłkarz nie dobiegł. To jest festiwal strat piłki. Ten mecz to jest festiwal strat piłki. Hertha od dłuższego czasu podaje i nie daje mi dojść do piłki. Czy FIFA chce być znowu sadystyczna i strzelić mi gola w ostatnich minutach? Czy o to chodzi w tej Fifie? Wywal to. Wywal to po prostu, koniec. Boże, ja już mam dość tego meczu, powiem wam. Ja pierdzielę, jestem tak zmęczony tym po prostu trzymaniem tego pada, już mnie ręka boli. Tak, żeby nie stracić bramki. No przewaga, jak widać, jednak Herthy, co nie jest w ogóle widoczne w meczu. Stresujący jest ten mecz. Autentycznie stresujący jest ten mecz. Bo ja tu, ja, ja tu gram na sto dwadzieścia procent. Ja robię wszystko, co mogę.
Żeby jak najbardziej wykorzystać tych gorszych piłkarzy, yy, których mam do dyspozycji niż Hertha, żeby nie stracić bramki. Powiem wam, że jest to mega trudne. Uwaga, teraz Angulo! No what the fuck z tą obroną? Pie... No nie, po prostu no, no nie przejdziemy tej obrony. A czy powiem tak, niestety nie mam dobrych, dobrych wieści, dobrych wieści, no tak można by to nazwać. Oni na szczęście nie trafiają, ale he, Górnik już, już nie biega, już się poddał, już po prostu Polska Liga weszła i koniec. Yy, mogę liczyć na farta, że Angulo się obudzi. Nie wiem, mo- może się uda. Ale mam wrażenie, że ta Hertha już tutaj ma więcej siły jednak, ale co oni robią? On lobował? Ale oni dają nam szansę, oni dają nam po prostu opcję, żeby nie stracić bramki. Oddają nam po prostu piłkę, więc ja ją też wywalam. Nie będę podawał na blisko. Teraz mam, teraz albo nigdy, tak to nazwę, bo oni wychodzą do przodu. Widać, jak grają y, ofensywnie. Jakby się udało zrobić jakąś kuźwa kontrę, żebyśmy strzelili jedną bramkę, to by było po prostu najpiękniej na świecie. No i co? Idzie kontra. Ale niebezpieczna. Ale po prostu, ale super. Uwaga, Angulo, Angulo, Angulo. What the fuck? Uwaga, jeden z... Jest! Bramka! Kuźwa! Nie wierzę w to! To, co pierdzieliłem przed chwilą, te moje smęty ohydne, brzydkie, obrzydliwe, ale Angulo po prostu, on wiedział, co ma kuźwa zrobić. Nie wierzę, że on to przeszedł w ogóle, przecież gramy na klasie światowej. Oni nie przepuszczają takich przełajowych biegów. Ja pierdzielę, o tym przed chwilą mówiłem. Jak się nie obudzi Angulo i nie uda się zrobić kontry, to się nic nie uda zrobić. Boże, ile ja gadam, aż mi głowa pęka, przepraszam was, ale po prostu się tak stresuję w tym pieprzonym meczu. Dobra, kuźwa, teraz nie straćmy bramki. Słuchajcie, zrobiłem zmianę. Dałem dwóch ofensywnych i jednego pomocnika defensywnego, tylko tego wolnego, yy, jak on się nazywał? Matuszek, Matusz, coś tam. Yy, nie wiem, jak to będzie. Matuszek. Mam nadzieję, że nie stracimy zimnej krwi. A czy ja powiem tak. My ka- kuźwa mać, odbierz tą piłkę! My musimy każdą, o, każdy odbiór piłki po prostu szanować, jakby to był jakiś God blessing, bo jak, nie, jak my będziemy mieć piłkę, kuźwa, to możemy po prostu kontrolować wszystko, nie? To od nas będzie zależało, czy ją odzyskacie, czy nie. W sensie mówię do Herty. Uwaga, o nie, o nie. Ja pierdzielę! No przysięgam, że jak to by by... Moje serce stanęło. Jakby to była legenda, to by na pewno to strzelili. No patrzcie na to. Główka ładna, to już samo powinno wpaść, a ten chłopiec tam powinien to zamknąć. Dobrze, że Hertha nie jest dzisiaj w formie. Bo nie czuć tej formy w ogóle.
No chyba żart. Jezu, jak dobrze, że oni tak kiksują dzisiaj. Jeszcze się odbiło. O matko, matko, moje serce. Nie, dlaczego tu nikogo nie było? Dobrze, odskoczyła im piłka, w sensie mam farta dzisiaj, mam farta. To jest klasa światowa, a oni po prostu dają ciała. Okej. No nie pokazuj, już koniec, już. <laughs> No my piłki nie mamy w ogóle już. Halo. Nie, co się tutaj stało? Dlaczego to się stało? Dlaczego nie trafiłeś głową w piłkę? Przecież to była tak easy sytuacja. Patrzcie na to. Po plecach się odbiło. I kuźwa, i całe moje starania i pierdzielenie idzie po prostu do kosza. Chyba odinstaluję fifę i zacznę grać kuźwa w, nie wiem, w Battlefielda. Znaczy FIFA mnie nienawidzi. Jestem tego w pełni świadom. Najpierw niesprawiedliwy karny. Potem na sam koniec prawie moja bramka, z której się cieszyłem jak małe dziecko. Później kiks jakiegoś idioty, chodzi mi o gracza w grze, nie mówię o prawdziwym piłkarzu, ale zachował się jak idiota. Po plecach mu piłka trafiła i świetnie asystował kuźwa niemieckiemu piłkarzowi. Czy FIFA jest uczciwą grą i nagradza cię za twoje starania? Nie! Nie umiem y, strzelać karnych, więc pewne jest to, że przegramy. Niestety. Nie ma nadziei, że to się uda. Mm, no ja nie umiem strzelać karnych w tej Fifie i nawet nie chcę ich umieć, bo są dla mnie poronione, więc... Aha, on też nie trafił, fajnie. Trzęsą mi się ręce, patrzcie na to kółko. Możecie zobaczyć, jak mi się trzęsą ręce, to jest właśnie to. I dlaczego ja to muszę ciągle trzymać? Beznadziejne są te karne, nienawidzę ich po prostu. E A Sports to dno w tym, przez te karne. Na szczęście Hertha też nie lubi tych karnych strzelać. Może mają gorsze pady. Uwaga. Przecież kuźwa, o co tu chodzi? What the fuck z tą grą? Co tu się dzieje w ogóle? Zaraz wyłączę tą grę. Już nieważne, jaki będzie wynik. Co tu się dzieje? Hello? Eee, nie dość, że ja trafiłem w bramkę i strzeliłem lekko, a on to skiksował, to jeszcze teraz tamten strzelił gdzieś na piąte piętro. Jak będzie tu? No tu ładnie, okienko, okej. Czyli pewnie dużo zależy od yy, umiejętności danego piłkarza. Uwaga, on będzie... Ku, kuźwa, to... Dobra, wszystko się dzieje inaczej niż ja mówię. Wygraliśmy. Górnik wygrał z Hertą Berlin po karnych. Oni nie trafili nic na klasie światowej. O co chodzi z tą grą? Ze skrajności w skrajność. Najpierw się stresowałem mega. Potem się mega cieszyłem. Potem płakałem, a teraz znowu się cieszę. E, nie, dobra, koniec. Wyłączmy to, ja mam tego dość. Zrzućmy okiem tylko na statystyki. Bo oni mieli ponad dwa razy więcej strzałów. Oprócz celności strzałów, no to było nieźle. Powinni to wygrać według statystyk. W meczu grali raczej słabo. Bramki, moja była bardzo ładna, to trzeba powiedzieć, a ich była totalnie farciarska i z dupy.
No trudno, ale wygraliśmy i ty, y, cieszmy się. Dobrze, ziomeczki, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego meczu, gdzie gadałem chyba więcej niż kiedykolwiek. Ale emocji było, ja no powiem wam, dawno czegoś takiego nie miałem. Chyba te trzy lata temu jak nagrywałem. No bo był totalny rozpierdziel. Eee, ale wygraliśmy. Ja pierdzielę, w końcu trudny mecz wygrałem. Mimo że to po karnych, których nie umiem strzelać. Jest naprawdę spoko. Wysyłajcie mi oczywiście te swoje, proszę, bramki. Jakby strzelicie jakąś ładną, zapiszcie to, wyślijcie mi link do YouTube'a. Najlepiej ja sobie to sam pobiorę i zmontuję y, top bramki wasze z moim komentarzem. I postanowiłem, że będę robił kolejny odcinek y, tych top bramek widzów w momencie, kiedy uzbieram. To nie będą tygodniowe, miesięczne, to po prostu będzie jak zobaczę, że już są ładne bramki, będę mógł z tego zrobić na przykład właśnie top pięć, to wtedy dopiero sobie to zmontuję. I kiedy będę gotów, to po prostu wrzucę, więc po prostu będziecie, będziecie czekać, nie będę ustawiał jakiegoś harmonogramu wrzucania tych e, odcinków. Dziękuję wam za oglądanie jeszcze raz. Oczywiście w komentarzach piszcie, jaki mecz następny mam zagrać i ja go oczywiście zagram. E, wybieram komentarz, który ma największą ilość lajków, e, bez wyjątków i oczywiście nie powtarzam dwa razy tej samej osoby w najbliższym czasie. W sumie to tyle. Miło było was znowu nie zobaczyć, bo was nie widzę, ale mam nadzieję, że wam było miło mnie znowu zobaczyć. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.